Jedyny powód, przez który wiemy, ile ludzi umarło w trakcie katastrofy Titanica, to dlatego, że liczyliśmy buty, które leżą na dnie.
Bzdura. Rejs Titanica oczywiście udokumentowany był listą pasażerów, więc nawet na tak zwany chłopski rozum wystarczyło od liczby wszystkich pasażerów odjąć liczbę tych, którzy przeżyli. No i dokładnie tak się stało. Oczywiście do dziś są pewne nieduże rozbieżności co do dokładnej liczby ofiar, ze względu na pomyłki w dokumentacji czy błędne liczenie pracowników kontraktowych, takich jak na przykład muzycy. Ale przyjmuje się, że ofiar katastrofy Titanica było około tysiąc pięćset. A co do butów? A w tak zwanym międzyczasie, jeśli podobają Ci się takie filmy z weryfikacjami, to zaobserwuj, żeby nie przegapić kolejnych. Titanic zatonął w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, a jego wrak został odnaleziony dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, czyli ponad siedemdziesiąt lat później. A przecież liczba ofiar i ocalałych była znana już dużo wcześniej, tuż po katastrofie, właśnie dzięki liście pasażerów. No i oczywiście dopiero podczas odnalezienia wraku statku można było trafić tam na buty. Ale przecież nie znaleziono wszystkich butów i też nie znalazłem informacji, żeby ktokolwiek dokładnie je liczył. Nie można więc powiedzieć, że liczbę ofiar Titanica znamy dzięki liczeniu butów na dnie, bo to nieprawda.